Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wodników na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Dobrze, jeszcze trochę potasujemy i zobaczymy, co tutaj dla wodniczków. Ok. Super. Dobra, przełóżmy. Energia miesiąca na wrzesień dla wodników. Mm, mamy tutaj e, rycerza kielichów. No, rycerz kielichów e, podąża, e, podąża za sercem, za e, głosem swojego serca i to jest bardzo dobre, tak? Tylko pamiętajmy, że nawet te zmiany, tak, też są oczywiście bardzo dobre, jeżeli no, nie są, nie weszło nam to w krew i po prostu ciągle zmieniamy jakby ten kierunek, bo rycerz kielichów właśnie potrafi zmieniać ten kierunek i to jest wszystko w porządku, jeżeli właśnie no, potrzebujemy tego, ale też, żeby to nie weszło w naszą rutynę, że nigdzie nie potrafimy po prostu e, zagrzać tego miejsca, czy przy osobie na przykład też. Um, oczywiście też to może być jakaś osoba, która właśnie pojawia się i znika. No dobrze. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, to jest osiem buław, jakieś informacje. Mogą to być informacje, które niekoniecznie mogą nam się podobać. E, może te informacje e, e, pociągają za sobą jeszcze jakieś działania, które no, nie są nam do końca na rękę, tak? Więc myślę, że o to tutaj chodzi. Oczywiście może to być też taka sytuacja, gdzie to my musimy wypuścić jakieś informacje, jakieś coś, coś po prostu w świat, a też do końca jakby nie jest to dla nas komfortowe to, co chcemy właśnie przekazać, dlatego że na przykład może to być trudne. Dobrze.
Niespodzianka. Niespodziewanie mamy pięć buław, czyli jakieś tutaj spory, jakieś przepychanki. Pamiętajmy, że to nie jest jakaś bardzo groźna energia. Traktujmy to jako y, taką pozytywną energię, która po prostu mówi o tym, że y, te spory mogą nam poszerzyć nasze horyzonty widzenia jakiegoś tematu. Po prostu korzystajmy z tego, z tej energii. Nastawmy się po, po prostu właśnie w taki sposób, żeby skorzystać z tego, ażeby nie było to jakimś ciężarem dla nas, tak? Zawsze można coś zobaczyć z innej perspektywy, zobaczyć, jak inne osoby dany temat widzą i po prostu poszerzyć swoje doświadczenia. I tak właśnie to dobrze byłoby potraktować. To co robić w takim wypadku? Mamy gwiazdę, nasza energia, więc możemy być prowadzeni, może to być bardzo dobry dla nas czas, to są wielkie arkana, więc to, co się tutaj dzieje, może prowadzić nas w dobrym kierunku. Może też oczywiście ta energia osłabiać inne negatywne energie, tak? Więc bardzo ładnie to wszystko się tu pokazuje, ciekawie. A może później jeszcze do tego rycerza kielichów coś dobierzemy. A, bo tak jak powiedziałam, no właśnie, czy to jest czyjaś, czy to nasza i, i czy to właśnie jest osoba taka, na której nie można polegać, bo jest zmienna, czy po prostu wymagane jest, wymagana jest tutaj od nas zmiana jakiegoś kierunku pójścia za głosem serca w jakimś, na, w jakimś obszarze z naszego życia. Czego lepiej nie robić? Mamy tutaj królową buław, więc tutaj może mm, nie gwiazdorzyć, tak, bo też ta y, królowa buław to taka jest pierwszoplanowa, ona wszystko najlepiej wie, tak, i faktycznie ona jest dobra, tak, ale y, może tutaj nie chodzi o to, żebyśmy byli na tym pierwszym planie. Może też to być jakaś osoba, tak, która właśnie y, no, y, lubi przewodzić, powiedzmy właśnie lubi być taką osobą na tym pierwszym planie, żeby po prostu wszyscy szli za nią, tak, może właśnie ch- chcieć zarażać innych swoimi pomysłami, a może niekoniecznie jest to dla nas dobre. Dobre może nawet po prostu tylko i wyłącznie w tym czasie, tak, bo no, królowa buław jest doświadczoną energią, ale może to nie jest dobry czas w tej chwili na to.
A żeby wchodzić właśnie w jakieś tematy z tą królową buław, czy po prostu samemu no właśnie tak świecić, tak? Może tutaj trzeba coś jeszcze sobie poukładać, tak? No, żeby to wszystko jakoś tak naturalnie się ułożyło. Wynik podsumowania mamy tutaj wieżę, więc coś się tutaj właśnie kończy. Coś miało słabe fundamenty. I ta wieża po prostu runie, tak, tutaj w tym miesiącu, także tutaj no, nie, nic z tym nie zrobimy, tak. No, słabe miała te fundamenty. Może po prostu z tą osobą właśnie nie wchodzić, mimo to, że jest jakaś, jest kompetentna, ale może nie do końca jest nam po prostu z nią po drodze. A może też po prostu w obliczu tej wieży, no to lepiej byłoby po prostu przemyśleć, spojrzeć na coś z innej perspektywy, może z, per-, z perspektywy innych osób, żeby w przyszłości nie doprowadzić właśnie do takiej sytuacji, tak? Oczywiście dobierzemy kartę, karty do, tak jak powiedziałam, do, po pierwsze do tego rycerza kielichów, chociaż bym powiedziała, że patrząc na tą energię, to może właśnie zmiana tego kierunku jest po prostu potrzebna i to jest ten temat przewodni, tak? Jeżeli tu się coś zburzyło, no to mm, trzeba zmienić ten kierunek, tak? No ale już powiedziałam, że, że dobierzemy, no to jeszcze dobierzmy. Mamy tutaj e, kolejnego rycerza, tylko tym razem rycerza e, buław. E, więc też tu zmiana kierunku pójścia tam, e, gdzie jesteśmy mile widziani, tam, gdzie e, po prostu nas rozpala, daje nam radość, działanie. Więc tutaj ewidentnie jest zmiana tego kierunku. Może tutaj te informacje jakieś tu przychodzą, coś burzą, tak? Może to być duża sprawa, może być mała sprawa, może to być różnego oczywiście typu. Więc no, tak jak powiedziałam, poszerzamy swoje horyzonty o doświadczenie innych ludzi, o spojrzenie na jakiś temat, na innych ludzi. Zmiana kierunku. Myślę, że ta zmiana kierunku bardzo dobrze nam zrobi w przyszłości. To są wielkie arkana, więc to będzie, myślę, że bardzo korzystne. Ale jeszcze do tej wieży też nam, co tam po tej wieży, czy jakaś e, podpowiedź.
Dobrze, że, że się pojawiła, bo jeżeli coś miało słabe fundamenty, to lepiej niech się kończy szybciej niż to ciągnąć jeszcze, tak? Bo są wielkie arkana, więc można to jeszcze latami ciągnąć. Dobra. Oczywiście byle nie, też nie tkwić w tej energii, tylko po prostu zmienić kierunek, iść w kierunku, w którym jest nam dobrze. Jeżeli to jakieś sprawy relacyjne, to tym bardziej e, nie musimy być cały czas przy jednej osobie, po prostu możemy zmienić e, o, z, i po prostu być przy osobie, która naprawdę nas docenia i chce być z nami, tak? Dobrze, e, co tutaj mamy? As mieczy, więc tutaj jest jakieś też, może to być jakiś koniec też, zobaczenie pewnych spraw, takie olśnienie, że już po prostu rozumiecie to wszystko. No ale jeszcze, jeszcze tutaj coś, co tam, co tam dalej. No osiem denarów, myślę, że trzeba się tutaj skupić na pracy, na właśnie podnoszeniu swoich kwalifikacji, w jakiej by to dziedzinie nie było, tak, to wymagać będzie jeszcze sporo czasu, bym powiedziała. Ale mamy tutaj też sześć buław, więc myślę, że to jest bardzo korzystna ta sytuacja, że ta wieża, że to wszystko się pojawiło, że to runęło, zmiana tego kierunku bardzo dobrze nam zrobi i to będzie duży sukces. Tyle powiem. Też jest zmartwychwstanie, odpuszczenie. Ważne jest tutaj, żeby odpuścić sobie, innym, żeby tego nie ciągnąć za sobą, tak? Zmieniajcie kierunek, nie ciągnijcie, zamykajcie pewne rzeczy, odcinajcie się od czegoś, pracujcie już tutaj, pracujcie nad odbudowaniem wieży już na solidnych budynku, na tych solidnych już fundamentach. Myślę, że to jest bardzo, to co się tutaj dzieje, nie jest łatwe, ale prowadzi nas w dobrym kierunku. I tak jak powiedziałam, myślę, że tutaj sukces jest murowany, tak? Planujcie po prostu to, to co chcecie e, osiągnąć, tak? Dobrze. I w drogę. Tak wygląda czytanie dla wodników na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!